Później wytłumaczę, po co ta gaśnica. Na razie powiem tak, bracia Kaczyńscy mnie nie słuchają i robią wbrew. Ja na rzęsach staję, a oni na moje tłumaczenia przymykają oczy. Cztery oczy. Oto Jarosław zapowiedział, że jeśli jego brat Lech zostanie prezydentem, to on nie obejmie stanowiska premiera. Dla społeczeństwa, mówi, to może być doświadczenie zbyt trudne. Dwaj Kaczyńscy razem. Otóż właśnie o to chodzi, że nie. Ja już mówiłem, trzeba tak głosować, żeby premierem został Jarosław, a prezydentem Lech, albo odwrotnie, to obojętne. Bo to będzie miało mega kolosalne znaczenie dla promocji pozytywnego wizerunku Polski na świecie, tak mówiłem. Będziemy jedynym krajem, którym rządzą bliźniacy. Wszędzie będą o nas pisać, mówić i myśleć z sympatią, bo Kaczyńskich nie znają. Pojadą razem do Moskwy i Putin niby abstynent, a będzie myślał, że jest pijany. Właśnie, rządzący Polską bliźniacy Kaczyńscy byliby takim probierzem trzeźwości. Widzisz dwóch jednakowych? Jesteś trzeźwy. Widzisz czterech? No, jesteś pijany. Widzisz trzech? Masz omamy i trzeba się leczyć. A, chyba że jeden z bliźniaków trzyma lusterko, ale także ciebie w nim widzi, to ty wtedy widzisz jego. No inaczej nie da się normalnie trzech Kaczyńskich zobaczyć. Poza tym, co ten Jarosław Kaczyński za bzdury wygaduje, że dwaj Kaczyńscy razem to może być dla społeczeństwa, cytuję, ciężar ponad siły. Że niby nie udźwigniemy, tak? My jesteśmy zahartowani, mieliśmy Millera i Aleksego razem. Wcześniej Krzaklewskiego i Buzka. To Kaczyńskich dwóch nie udźwigniemy? My nie udźwigniemy? My? Ja nie wyskoczę z gaśnicą z samolotu, ja? O, skaczę z gaśnicą, proszę, o!